Czy ty czujesz się idolem i trochę taką osobą, której życie może być przestrogą dla tych wszystkich ludzi, którzy tak ciebie uwielbiają, robią sobie z tobą zdjęcia? Czy czujesz, że twoja historia, to co ty w życiu przeszedłeś, może być przestrogą dla wszystkich innych?
Oczywiście, że tak, ale ja nie jestem idolem, ja jestem sobą po prostu. Ja nie mam kontroli nad samym sobą, a co dopiero nad tymi ludźmi, z którymi robię sobie zdjęcia. Także niech oni ważą słowa, te moje kawałki pół żartem, pół serio, nie chodzą w moich butach, nie tną sobie mordy jak ten Karol, bo to nie ma sensu, będą tylko tego żałować. Bawcie się muzyczką, tak jak ja. Ja tego nie analizuję, ja nie jestem żadną gwiazdą, jestem Popek, anonimowy muzyk garażowy, tyle. <laughs>
No teraz już nie anonimowy. Jak już przyjechałeś do Polski, już nie jesteś anonimowy.
No ale tak, no, ja wiem, ale tak wiesz, taki status sobie gdzieś tam w środku zachowałem, takim chciałem być, dlatego napisałem piosenkę Chciałem być niewidzialny, ale nie patrzę na to, ja jestem takim normalnym typkiem, nie? Sobie robię muzyczkę, ludzie mają mnie za jakiegoś ziomka, mówią, ej morda, zrobię ze mną fotkę, 15-letnia dziewczyna mówi, ej morda, zrobię sobie ze mną fotkę. I tak odbierają, myślę, że mają do mnie taki dostęp, bo ja ten dostęp zrobiłem poprzez ten mój kanał i tak jakby znali mnie prywatnie i ten, nie? Ale tak jakbyśmy się znali, robię z kimś sobie pierwszy raz fotkę, ale wrażenie jest takie, jakbyśmy się znali i ten, i im się to należy, im się tak to wydaje.
No ale to chyba miłe dla ciebie.
Tak, więc no, nieraz mam zły dzień, wiesz, naprawdę chce mi się tylko spać, albo jestem zmęczony, zero humoru, wiesz, i wtedy musisz pajacować, nie robię zdjęcia, na przykład autokar małolatów, czy dopadnie pozamiatany, nie?